Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Tryzna-Chełstowska i jestem lekarzem dentystą. W gabinecie stomatologicznym najczęściej wykonywanym zabiegiem jest leczenie zachowawcze zębów. Dziś chciałabym odpowiedzieć Państwu na pytanie, kiedy wystarczy założyć małe lub średnie wypełnienie, a kiedy niezbędne jest leczenie kanałowe. Wybór leczenia zależy od odległości próchnicy od miazgi, czyli nerwu zęba. Ząb składa się ze szkliwa, czyli najtwardszej tkanki w organizmie człowieka, leżącej pod nim zębiny oraz miazgi, czyli nerwu zęba. Jeśli mamy płytki ubytek w bezpiecznej odległości od nerwu, wystarczy oczyścić ząb z próchnicy i założyć małe lub średnie wypełnienie. W przypadku bardziej zaawansowanego procesu, kiedy próchnica doszła już do miazgi, nerw jest w stanie zapalnym lub martwy. Wtedy niezbędne jest leczenie kanałowe. Zęby wymagające leczenia kanałowego zwykle bolą. Ból jest silny, promieniujący, pulsujący. Leki przeciwbólowe niekoniecznie na niego pomagają. Taki ból może nas nawet obudzić w nocy. Ulgę przynosi tylko wizyta u dentysty. Leczenie kanałowe polega na usunięciu martwego lub zapalnie zmienionego nerwu, wyczyszczeniu miejsca po nim, a następnie wypełnieniu kanałów specjalnym materiałem. Co ciekawe, ząb wymagający leczenia kanałowego nie zawsze boli. Czasami zdarza się, że nerw obumiera bezobjawowo i właśnie wtedy nie mamy żadnych dolegliwości. Dlatego tak ważne są regularne wizyty kontrolne.